Świetny środowy wieczór. Pana zespół, pana ukochany Prokom pokonał wielki CSKA Moskwa. Co może pan powiedzieć o takim spotkaniu?
To wspaniałe, prawda? Widzieliśmy, że to najlepsza drużyna w Europie, praktycznie rzecz biorąc, albo jedna z dwóch najlepszych. Ogromny sukces, prawda? Także gratulacje dla trenera, bo myślę, że to jest jego ręka, jego atmosfera, on to zrobił, on złożył skład, także gratulacje dla Tomasa i wszystkich zawodników.
A gdy dzisiaj pan jechał tutaj na halę, przypuszczał pan, że pana podopieczni mogą pokonać CSKA Moskwa? Tak szczerze.
Znaczy, szczerze mówiąc, oczywiście, że przypuszczałem, bo się Tomas odgrażał od dawna, że damy im radę, aczkolwiek dawałem tak 50-50, przyznaję szczerze.
Czyli pokonując CSKA mamy ogromne szanse na awans do elitarnej ósemki. O tego chyba pan nie zakładał przed sezonem. Tak.
Nie, tego też powiem szczerze, nikt z nas chyba nie zakładał, tak, także bardzo się cieszę i będziemy mieli znakomitą koszykówkę jeszcze jakiś czas tutaj w Gdyni.
A tak idąc to troszeczkę w przyszłość, przygotował pan jakąś premię może dla koszykarzy w związku z tym, że awansowali do topowej ósemki? Może jeszcze o tym za wcześnie?
O tym będziemy za wcześnie, tak. Ale myślimy na pewno.
Myślimy? A czy to według pana jakie może zająć Asseco Prokom miejsce w tym?
Nie chcę wróżyć, niech wejdą do ósemki. Gdzie de facto chyba już są powoli, prawda, po tym meczu, z tego co wiem, tak właściwie jest gotowe.
Najprawdopodobniej.
No i myślę, że teraz trzymajmy kciuki, żeby pograli dalej, prawda? To będzie historyczny sukces, także. A wtedy będziemy się martwić premiami.
Dziękuję.
Dziękuję.